Mój sposób na wiosenne i letnie kanapki. Bez pieczywa, czyli to, na co mam ochotę, ląduje na liściu sałaty. Takimi łódeczkami pełnymi smakołyków możecie śmiało poczęstować gości. Polecam ten sposób i zapraszam po więcej na mojego bloga w w w kropka talerz pokus kropka t v. Do miseczki nakładam chrzan. Jego ilość zależy od tego, czy sos ma być mocno czy mniej chrzanowy. Dodaję jogurt naturalny i przyprawiam solą i pieprzem. Jajka ugotowane na twardo kroję na plasterki. Układam po dwa na każdym liściu sałaty. Plasterki chorizo kroję na paski. Będzie je wygodniej jeść. Układam je na jajkach. Teraz przygotowuję resztę składników. Szczypiorek drobno szatkuję. Rzodkiewkę kroję w cienkie plasterki. Tak samo kroję też pomidorki koktajlowe. Chorizo polewam sosem chrzanowym. Posypuję szczypiorkiem i układam po plasterku pomidora i rzodkiewki. Jeśli sałatkowe kanapki mam podać później, to nie polewam ich od razu sosem, tylko podaję go oddzielnie. Mam nadzieję, że ten sposób przypadnie Wam do gustu. A po inne przepisy zapraszam na w w w kropka talerz pokus kropka t v.